Witam wszystkich bardzo serdecznie. W już czwartym odcinku kontynuujemy naszą rozgrywkę. Ostatnio uciekłem przed strasznym panem, tym razem yy, zastanawiam się, w którym miejscu zacznę, bo prawdopodobnie nie będę stał w tym miejscu, w którym skończyłem, kiedy uciekłem. Mam nadzieję, że nie będę musiał niczego od początku robić. Raczej nie. Dobra, jestem... No jestem niby mniej więcej tutaj, gdzie... Yy, gdzie tutaj ja tutaj uciekłem, nie? Teraz pytanie, czy... Czy wszystko, co włączyłem, jest dalej włączone? Kurwa, nie mów mi, że wszystko od początku, skoro... Nie. Serio? Nie, nie mów, że te drzwi są zam... Ja... Nie, dobra, ja tu robię pauzę, ja to sobie przejdę jeszcze raz i wrócę, jak... Jak będę miał ten... O, odpalone te pompy i tamten... Zasilacz czy coś tam. No. Okej, witam. Jestem już w tym miejscu. Jeszcze raz włączam to dziadostwo, te pompy wszystkie już też powłączałem. I teraz pytanie, czy on tutaj przyjdzie? W sumie moim zdaniem nie powinien, chociaż ostatnio był. Jak on przechodzi przez to? Normalnie. Shit. Kurwa, gdzie są te szafki? Dobra. Jest dobrze. I mam jeszcze trzy baterie. No dobra. Czyli teraz będzie moja wspaniała próba włączenia generatora. A i próbowałem powoli, wiele razy próbowałem powoli zamknąć drzwi, nie da się. Można tylko kliknąć szybko raz i tyle. Jak trzymałem, to nic niestety nie dawało. Ocie. Holy shit! No nic, no trzeba być cierpliwy do tej gry, no nie?
Powoli z szafki też się wyjść nie da. Cóż. Okej. Kurde. Znowu idzie. Ale po co? Czemu? Czemu? On mi nie, nie, nie chce dać stąd wyjść. To, to jest jakiś koszmar. Tak jakby gra mnie zmusiła do tego, abym przebiegł obok niego. No ja tak nie chcę. Chociaż w sumie no mógłbym. Bo tutaj życie w tej grze jest dziwne. Może mnie ktoś uderzyć raz, później muszę chwilę poczekać i się zregeneruje. Jak oberwę dwa razy, to już jestem martwy. No nic, no mogę spróbować z tym bieganiem obok niego. No bo on tu... Kurwa. Jeny, jakie to jest trudne. Jesteś tu, śmieciu? Może być w tym pomieszczeniu teraz. Jest tu. Szczęście jakiegoś mega tego zasięgu. Kurwa, usłyszał mnie. Kurwo, jebana. Shit. Dobrze pobiegłem. To jest ten, jest progres. Progres znaczy się. I tym razem tutaj oczywiście gry nie ten, nie, nie zatrzymam, tylko poczekam chwilkę w tym miejscu, aż się uspokoi i wrócę tam i włączę ten generator, no nie?
Kurczę. Dopiero teraz tak naprawdę mógłbym zacząć nagrywać. Bo dopiero... Dopiero teraz jestem w miejscu, w którym skończyłem poprzedni odcinek, no nie? Ale zawsze możecie sobie przewinąć, jakby co. <laughs> To już się teraz to już po, po, ten, po ptakach zależy. Czy przewinęliście wcześniej, czy... Czy nie. No w każdym bądź razie włączmy to. Dobra, ja stąd uciekam, bo... O, great. O cię... Ja idę tu. Spokojnie. Dobra, skoro już włączyłem to gówno, to teoretycznie mogę iść w ogóle z tej piwnicy. Już. Chyba. I do tego... Do tego, tego, tego miejsca... Gdzie to było? Tutaj chyba. Tak, tutaj. Bo ja tu chyba jeszcze nie skończyłem. Holy shit. Um, sklatkowało trochę.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Ja pierdzielę.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Aha.
Only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
What? Co to było? What? Jakiś duch go trąc, ten trącił jakiegoś żołnierza, czy mi się wydawało? No nic. Ogólnie fajnie jest. Udało mi się przejść dalej. Czyli teraz prawdopodobnie będzie zapis. Fajnie. Ale oczojebne to jest, panowie. Mhm. Izolatka jakaś. Krzyże nabazgrane krwią. Kamera, no kurczę, zostawili mi kamerę, no przecież. Film nie został skasowany? Nie.
No ja, trzeba nagrywać takie kluczowe, głupie rzeczy. Mogę się tu schować? Naciśnij lewy. Aha. No mogę. No to spoko. No to... Mogę wyjść? Dzięki. W ogóle to gdzie ty się podziałeś? No dobra, w każdym razie jestem... Yy... No dobra, ciekawie się zapowiada. Tutaj się czuję bezpieczniej, mimo tego, że to są te śmieci, ale nie wydają się być agresywni. Chwilę. No i dobra. Dowiedziałem się, że jakieś dziesięć minut nagrywam. Więc spoko. To jest chyba mniej przyjemna część psychiatryka, co? Chcesz w mordę. No, chcesz mnie sięgnąć? Ło, jaki ty jesteś piękny. Okej. What the fuck? No dobra. O, hi.
He shouldn't hurt you. That's what he said. When the cat's away.
Dobra, nieważne, ja na to nie patrzę. <laughs> Co za dziwne rzeczy.
Who's this? Maybe Father Martin's man.
Może człowiek ojca?
Maybe. He looks nervous.
I would like to kill him.
As would I.
Eee, Okej.
The preacher asked us not to.
It would be impolite. You look like you've seen a ghost.
Not here.
Start.
There's an idea.
And when we kill him, we'll kill him.
Don't trust them.
Situation.
They'll tell you it's science, but it, it's not.
What the f...
And deliver.
They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here.
Dajesz, chociaż, wy, chociaż wyglądasz na co najmniej nienormalnie, to wydajesz się być mm, człowiekiem, który zachował tutaj jakieś resztki rozsądku, człowieczeństwa. <laughs> Dobra, no pokaż. A, a co jak ci tu ustanę? Nie możesz się bić. O, tam poszedł jakiś cwaniak.
A kurwa. Co za ludzie. No nic. O Jezus Maria, człowieku. <laughs> Umiem przestraszyć. A... Pusto. Okej. Okay. Dobra. Chyba już ogarnąłem mniej więcej to miejsce. Chyba że tu mnie jeszcze nie było. Nie, no chyba byłem. O, jest! Dobra. Mm. Gdzie mam iść? Pójdźmy na górę. Tędy nie przejdę. Zresztą nawet w sumie nie chciałbym tędy przechodzić, bo oni nie wyglądają zbyt przyjaźnie. Tędy też nie. Czegoś mi tu brakuje. Tutaj jest coś, czym mógłbym przejść, gdyby nie to, że to jest zamknięte. Mm. Czegoś mi tu brakuje. Coś przeoczyłem? Mm. No nie wiem. Na dole coś musi być. Coś, co przeoczyłem. Może w którejś z tych cel. O! Tutaj coś mamy. Chwila, a tą celę sprawdzałem? Albo tak, albo nie. Nieważne. Weźmy tutaj. Dobra, ja tu chyba kojarzę coś z jednego filmiku, ale to już dawno było. Dobra, hop. O Jezus!
God damn it!
God!
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! You like to watch? It's sick. You're sick!
E, przepraszam. Chwila. Nie ogarnąłem trochę tego.
Hey, you. Oh, I, um...
Hono tu! Śmieciu głupi. Co masz w ręku? Bateryjka. Nie dasz mi otworzyć drzwi, bo jesteś pod drzwiami, co? Świetne. Mm. O, tutaj mamy przejście. Fajnie, fajnie. Mm. O, to są te śmiecie. Nie mogę tędy przejść? No nie mogę. No dobra, no to nie. Łaski bez. Tutaj też nie. Czyli jedyne, co mi zostaje, to... E, iść tam, a tam byli ci nie, niemili panowie. Aby wejść na krawędź przy ścianie, cały czas iść do przodu, okej. Mogę teraz kamerować? Mogę! Okej. Fajnie. Gdzie są ci panowie?
Oh, you, I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you. Mm, just wait.
Co, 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 co? Hm. Aha. No dobra. Idź ze śladami krwi, follow the blood. What? O, jakieś odkażanko? Dobra. No cóż. Hmm? Hello. Ściekami. Tutaj? C? Dobra, no to zejdźmy tu. Super. Yy.
They weren't experiments. They were rituals.
Rytuały, przyzywanie.
Conjuring.
Dobra, sprawdźmy, ile nagrywam. Dobra, postaram się dojść do najbliższego miejsca, w którym będzie ewidentnie jakieś zapisywanie. I starczy. Yy, tutaj chyba nic nie ma. Tutaj nic nie zrobię? Chyba nie. Chyba muszę tutaj iść.
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet! Quiet!
What the fuck? Dude! Ale to chyba jeden z tych agresywnych. Bez kitu to jest chyba jeden z tych, co był na dole. Co ja w ogóle próbuję? Dobra, stoję w miejscu. Palant. Ale tu są... Kurwa, on tu przejście ma. I co ja mam zrobić? Przebiec obok niego jak jakiś Rambo? Czy kamikaze? Śmieć. No dobra, no biegnijmy. Holy shit! What the fuck? The heck? Run away, run away. Dobra. Chyba nie zdążę dojść do <laughs> kolejnego zapisu, więc yy, starczy na... Chociaż mam inny plan. Ale w każdym razie yy, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym, w piątym odcinku. Yy, na razie.